Bohaterem mojego filmiku będą dwie szafki nocne, które wykonałem dla siebie, do mojej własnej sypialni, z drzewa bukowego, które tutaj widzicie. Także zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że nie będzie nudno. Filmik nie jest zbyt długi. Skróciłem go raptem do 5 minut. Także życzę Wam miłego oglądania. Do zobaczenia na koniec filmiku, obyście wytrzymali. Także wyszło to bardzo ładnie. Czyli jeżeli widzimy, z tej strony mamy i z tej strony mamy pęknięcie. Brzydko by wyglądało. Czyli to trzeba zaszpachlować. Kupiłem mniej więcej taki szpachel Holzmass K2. No i to by było na tyle. Ogólnie deski wszystkie są ładne. Teraz odczekam 15 minut i przetrzemy to ściereczką.
Mam taką fajną taśmę piankową jeszcze. Druga strona. Jeszcze raz dociskamy do góry. Trzymam dla upewnienia. Także dziękuję bardzo za oglądanie filmiku. Jeżeli się spodobało, robiłem to pierwszy raz w życiu.
Mówię, że
Nie jestem z zawodu żadnym stolarzem, po prostu majsterkuję. Także proszę łapkę w górę.
No i tutaj efekt końcowy szafki już u mnie w sypialni. Także mam nadzieję, że Wam się to podoba tak jak mi. Także dziękuję i do zobaczenia w następnych filmikach.